Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. E, tutaj Konstancja Opryszek, przewodniczka Human Design. E, mam nadzieję, że powoli będziecie dołączać. Jak tak, to dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy jest ok. E, dzisiaj live w temacie, czym w ogóle jest Human Design. Opowiem też trochę, co on dla mnie znaczy, co u mnie zmienił. Dokładnie dwa przykłady osób, którym robiłam Human Design i co one odkryły. Hmm, więc dzisiaj taki live wstępny, z uśmiechem, z fajną energią e, i em, zobaczymy, jak to pójdzie. Jak będziecie mieć jakieś pytania, to śmiało piszcie, najlepiej piszcie do mnie wiadomości, ponieważ wiem, że e, z transmisji na żywo e, uciekają czasem te komentarze. Także, e, także tak, mam, oczywiście jestem przygotowana, <laughs> mam cały plan. E, także na początek e, wstęp. Mm, jeśli jeszcze mnie nie znasz, e, to właśnie nazywam się Konstancja Opryszek, zajmuję się różnymi rzeczami. Jeśli mnie znasz od dawna, to wiesz, że e, różne rzeczy robiłam, trochę zarządzania sobą w czasie, e, trochę właśnie automatyzacji, Excela, e, innych rzeczy, manifestacje, dużo, dużo tematów i ciągle gdzieś szukałam siebie. I tak naprawdę właśnie Human Design jest tym czymś, do czego zapaliła się moja dusza, o czym poczułam, że chcę się dzielić i o czym chcę opowiadać. I ten live jest dla Ciebie, jeśli gdzieś szukasz swojej drogi w życiu, może czujesz, że nie do końca w pełni jesteś sobą, może czujesz, że żyjesz nie po swojemu, może po prostu jesteś zmęczona tym, że jakby ciągle gdzieś są trudności, jest walka i w sumie nie wiadomo czemu. Mm, może po prostu chcesz wrócić do siebie. Także jeśli to jesteś Ty, to super, że tutaj jesteś, zostań, słuchaj um, i, i obserwuj mój profil. I tak jak mówiłam, dzisiaj podzielę się z Tobą tym właśnie, czym jest Human Design, co on dla mnie znaczy, jak zmienił moje życie, jakby nie tylko tak teoretycznie, duchowo, ale też realnie. No i jeśli jesteś na żywo albo oglądasz powtórkę, to daj serduszko, napisz, skąd jesteś, przywitaj się, żebym wiedziała, że jesteś tu ze mną. Także zaczynamy. Co to w ogóle jest Human Design? Human Design to jest taki system bardzo holistyczny. To jest coś, co mnie w nim zauroczyło, ponieważ bardzo często jestem osobą, która uwielbia wszystkie testy, jakieś tam testy Gallupa, sixteen, per-, sixteen Personalities i wiele, wiele innych. I zawsze czułam, że Nie do końca to jest takie w pełni, ponieważ um, wiedziałam, że dane odpowiedzi sprawią, że na przykład będę uznana za kogoś, ale nie do końca czułam, że ja faktycznie taką osobą jestem. E, miałam wrażenie, że te wszystkie testy są fajne na tu i teraz, ale pokazują właśnie obraz tu i teraz, czyli to, jak zostałam ukształtowana, jak to po prostu teraz wygląda, jak nauczyłam się żyć, jakie przyjęłam e, wartości i zasady. E, a Human Design właśnie pokazywał to coś, czego mi brakowało, jakby te nasze ustawienia fabryczne. I sam system jest teoretycznie dosyć skomplikowany, bo łączy w sobie wiele różnych elementów, chociażby chiński I Ching, kabałę, czakry, astrologię, fizykę kwantową. Naprawdę jest tam tego ogrom jakby rzeczy, które są wzięte i stworzone w jeden ogromny system. I dla mnie przede wszystkim właśnie Human Design to jest taka mapa powrotu do siebie. To jest, są te ustawienia fabryczne, które mamy. Ja na to tak trochę patrzę, że e, po prostu urodziliśmy się, dostaliśmy jakąś instrukcję obsługi, mamy jakieś e, cechy fabryczne, a później po prostu dorastając, żyjąc, gdzieś to gubimy. I Human Design jakby właśnie jest tą instrukcją, pozwala to odzyskać, pozwala wrócić do tych ustawień fabrycznych, poznać to, jak jesteśmy zbudowani i po prostu wrócić trochę do siebie, po to, żeby po prostu żyło nam się lżej, łatwiej, przyjemniej. No bo oczywiście możemy żyć na przerobionych ustawieniach, tak? Samochody jeżdżą, mimo że są po tuningu, ale czy jest to dla nich najbardziej optymalne? Może nie do końca. Wiem, że na pewno dla nas, dla ludzi nie do końca jest to optymalne, jak nie żyjemy w zgodzie z tą naszą instrukcją, z tą naszą mapą. Oczywiście możemy, możemy wszystko, jesteśmy wolni, ale właśnie Human Design jest takim fajnym elementem, który pozwala nam lepiej poznać siebie, po prostu. Pozwala nam nauczyć się o nas, o naszej energii, jak najlepiej działamy, jak najlepiej podejmujemy decyzje, co nam mówi, że jesteśmy na dobrej drodze, a co nam mówi, że jesteśmy e, na może niekoniecznie dobrej drodze, tak? Więc jakby jest tam dużo elementów, jakie są nasze talenty, jakie środowisko nam służy. No, jest tam dużo, dużo instrukcji, które warto o sobie znać. I właśnie dlatego ten Human Design jest takim fajnym elementem. Możecie też dać znać w komentarzu, czy już słyszeliście kiedyś o Human Design, czy to jest dla Was zupełnie nowość. Jeżeli jest to dla Was nowość, to Human Design, żeby wygenerować jakby ten, ten nasz, ten, tą naszą mapę, ten tak zwany graf człowieka, projekt człowieka, potrzebujemy bardzo podstawowych rzeczy, czyli właśnie datę, godzinę i miejsce urodzenia. Jak mamy te trzy rzeczy, są strony internetowe, gdzie je podajecie i możecie wygenerować ten swój graf.
Jeśli chcecie link, to albo jest w moim bio, możecie sobie zobaczyć, albo możecie napisać do mnie wiadomość, to Wam chętnie podrzucę. Wtedy pojawia się taki właśnie obraz człowieka z takimi dziewięcioma dużymi trójkątami i kwadratami. To są właśnie takie centra, które mamy i tam jest dużo, dużo różnych rzeczy. Dzisiaj może nie będę mówić o wszystkim, ale taka zajawka już jest, czyli jeżeli chcecie sprawdzić, jakim tak podstawowo w Human Design typem jesteście, to właśnie możecie to zrobić, generując taki graf online. I teraz idąc właśnie do podstaw, tak jak powiedziałam, u podstawy Human Design jest tak zwany typ energetyczny, czyli to, jak działamy, jak powinniśmy korzystać z naszej energii, co jest dla nas po prostu naturalne. I w Human Design mamy tak naprawdę cztery podstawowe typy i jeden taki dodatkowy podtyp. W sumie dla ułatwienia często mówi się, że mamy pięć typów. E, czyli mamy jakby manifestora, generatora, połączenie tych dwóch, czyli manifestującego generatora, mamy projektora i reflektora. E, I um, oczywiście problem zaczyna się wtedy, kiedy żyjemy jak ktoś inny, jak ktoś, kim nie jesteśmy. Um, ale na początek te pięć typów. Um, możemy, możemy to przedstawić w taki sposób, że e, na początku, bo ogólnie Human Design też mówi bardzo o tym, jak jesteśmy połączeni jako cała ludzkość. I tak naprawdę każdy z tych typów, każdy element Human Design jest potrzebny, no bo inaczej nie będzie to pewna całość, tak? A my jesteśmy jednak w systemie, jesteśmy ze sobą powiązani, wpływamy na siebie energią, więc te elementy są niezwykle istotne. Także można powiedzieć, że na początku jakby mamy manifestorów. Manifestorzy to są te osoby, które inicjują, które zaczynają, które idą pod prąd. Bardzo często um, mogą to być osoby, które na przykład słyszały, że ale jesteś niegrzeczna, albo ty to zawsze musisz inaczej, albo nie wiem, dostosuj się, tak, wyrównaj się, bądź tutaj w ramach. No a manifestor nie jest od tego, żeby być właśnie w ramach. Także e, manifestor jest od zaczynania, bardzo często ma genialne pomysły, ma różne inicjatywy i właśnie jest od tego, żeby rozpocząć, żeby wyjść, powiedzieć o tych inicjatywach i jakby nie robić wszystkiego sam, tylko właśnie pokazać się, żeby przyciągnąć do siebie odpowiednich ludzi, w większości pewnie generatorów, żeby pomogli mu w tej jego inicjatywie. W przeszłości bardzo często to byli właśnie różni liderzy, jacyś prezydenci, faraonowie, królowie, osoby, które właśnie inicjują, mają jakiś pomysł i ludzie za nimi idą. Cześć. Nie, w sumie jest tak dopiero początek, więc spokojnie, jak coś to będzie nagranie, możecie początek obejrzeć. Czyli na początku jest właśnie ten manifestor. I to, co jest istotne, to to, że właśnie on Nie jest też stworzony do tego, żeby ciągle działać, bardziej żeby się zapalać, tak? Czyli to jest jakby taki element, że zapala się, rozpala ognisko, tak? Dmucha tam, robi ogień, robi ogień, a później potrzebuje trochę odpocząć. A potem, czy to w tej samej inicjatywie, czy może w innej, znowu tworzy ten ogień, dmucha, dmucha, dmucha i potrzebuje odpocząć. Czyli to też nie jest tak, że to będzie osoba, która cały czas powinna działać, potrzebuje też tych momentów milczenia, odpoczynku. To, co jest istotne jeszcze dla manifestora, to właśnie dla niego taką strategią jest informowanie, czyli informujesz o tym, jakie masz pomysły, co potrzebujesz zrobić, bo często się zdarza tak, że po prostu manifestor coś sobie wymyśli, idzie to robi i potem jakby wszyscy się denerwują, co tu się wydarzyło, co tu się dzieje. Dlatego ważna jest ta strategia informowania. Jeżeli jesteś na właściwej drodze jako manifestor, no to to jest dla Ciebie spokój, a jeżeli jest złość, gniew, no to to znaczy, że nie do końca jesteś na właściwej drodze, że coś tam trzeba zmienić. Czyli to jest początek, to jest manifestor. Kolejną jakby osobą bardzo potrzebną jest generator. Generatorów jest najwięcej na świecie, łącznie z podtypem manifestujący generator, bo dla nich jakby te zasady są właściwie takie same. I generator to jest tak zwany budowniczy tego życia. To jest osoba, która wytwarza dobrą energię, życiową energię. Tylko to, co jest istotne, to to, że ma robić to, co kocha. Ma się oddawać pasji i wtedy po prostu może wpadać we flow i godzinami pracować, tak? To jest ta standardowa osoba, która jeżeli robi to, co kocha, to dla niej praca od dziewiątej do siedemnastej to nie jest problem, nawet może i do dwudziestej, jeżeli ją naprawdę wciągnie. Po prostu generator ma swój zapas energii, który w ciągu dnia zużywa, idzie spać, ładuje się, na drugi dzień wstaje, wyczerpuje energię, idzie spać, ładuje się i to idzie w kółko, czyli ma bardzo stały ten przepływ tej energii i dlatego ją może wykorzystywać do działania. Niestety z tego względu bardzo często o generatorach się mówi, że właśnie mrówka pracownica, tak, albo niewolnik kiedyś w przeszłości niestety, ale to nie o to chodzi, tak, bo jeżeli generator się będzie zmuszał do czegoś, będzie się skupiał na tym, co muszę, co powinienem, no to to nie będzie działać, nie będzie wytwarzał tej energii i nagle się okaże, że on o dziesiątej to już jest wypruty i nie ma sił. To jest sygnał, że coś jest nie tak, że nie robisz do końca tego, co powinnaś robić, że gdzieś źle lokujesz tą swoją energię. To, co jest istotne dla generatora jeszcze, to właśnie jest to czekanie na odpowiedź, to reagowanie. O tym pisałam na stories, tak, że coś przychodzi, ty się rozpalasz, czujesz tak całym ciałem, że tak, ja chcę w to iść. No i tam dajesz wtedy swoją energię.
To, co mówi, że jesteś na właściwej drodze, to uczucie satysfakcji. Natomiast jeżeli odczuwasz frustrację, no to znaczy, że nie do końca coś jest ok. Że coś warto zmienić, coś warto poprawić. I to jest generator. Manifestujący generator ma dokładnie tak samo jak generator, z tą różnicą, że jest bardziej dynamiczny, jest więcej zmienności, różnorodności. To się może wydać, że ta osoba ma właśnie na przykład A D H D, albo bardzo często mogą mówić o niej, że właśnie nic nie wykańcza, wszystko zaczyna i w ogóle bez sensu, albo jak to znowu zmieniłaś ścieżkę życiową, a mamy dopiero maj, tak, a ty już trzy razy to zrobiłaś. No to nie jest nic złego. Po prostu manifestujący generator ma mega energię, jest mega rozpalony, do tego ma te elementy trochę inicjowania, trochę z manifestora, więc po prostu jest taki dodatkowy podtyp, e, który może góry przenosić i ma niesamowicie e, dużo energii i warto po prostu z niej korzystać, ale znowu robiąc to, co kochasz faktycznie. I to, co kochasz, będzie się zmieniać, tak? Dzisiaj to będzie jedna rzecz, a za tydzień może i druga, ale warto za tym iść po prostu tak, żebyś była szczęśliwa jak najbardziej. Kolejny typ, który się pojawia, to są projektorzy, między innymi ja jestem projektorem. I projektorzy to jest taki dosyć świeży typ, który pojawił się jakby na potrzebę mm, pojawienia się takiego przewodnika, takiego wsparcia, tak? Czyli jakby manifestor rozpala ten ogień, przyciąga, przychodzą do niego, do niego generatorzy, manifestujący generatorzy, którzy tam działają, wprowadzają to wszystko w życie, tak? Wspólnie pracują. Ale czasem ta praca może być niewystarczająco optymalna, może da się coś ulepszyć, może gdzieś um, utknęli w jakimś momencie. I właśnie po to są projektorzy. To są te osoby, które widzą więcej, czują więcej, potrafią naprowadzić. No ale to też nie są osoby, które mają cały czas działać. Odpoczynek jest niezwykle ważny dla projektorów. No i bardzo często projektorzy, tak jak ja też tak miałam niestety, starają się żyć tak jak generatorzy, tak? Czyli od dziewiątej do siedemnastej um, i po prostu pędzą i pędzą i pędzą i pędzą, a to nie o to chodzi, bo im bardziej pędzisz, tym mniej będziesz dostrzegać pewnej rzeczy. Potrzebujesz się zatrzymać, zastanowić. Ważniejsze jest to, kim jesteśmy, co mówimy, jak mówimy, niż to faktycznie ile robimy. Tak? To robienie nie jest dla projektorów e, tak istotne. Um, I tutaj projektorzy to właśnie będą osoby, które lubią wspierać, lubią e, doradzać, no są od tego.
Tylko istotną rzeczą jest właśnie to, że projektor powinien czekać na zaproszenie. Bardzo często jest tak, że no ja wiem, ja wiem, chcę Ci powiedzieć, ja Ci powiem, tak? Ja Ci powiem, nie idź tam, tam nie idź. No ale bardzo często ktoś może nie chcieć tego usłyszeć, może nie być gotowy, może cokolwiek, po prostu może nie chcieć. I to jest taka trudność u projektorów, że czasem my się tam wpychamy z tymi naszymi paluszkami i radami, trochę niepotrzebnie, trochę chcąc być takim wybawcą, a jednak powinniśmy poczekać na zaproszenie. To zaproszenie może być, mieć różną formę. Ktoś napisze, ktoś zapyta, ktoś spojrzy. Czasem po prostu może wyczujesz, że okej, ktoś mnie zaprasza, bo potrzebuje pomocy. I tak naprawdę to jest klucz, żeby projektor dzielił się wtedy, kiedy zostanie zaproszony, tak? No bo jeżeli wyobrazimy sobie, że jest ten manifestor, który tworzy ten ogień, generator i manifestujący generator tam dokładają, pilnują i robią, a tutaj by co chwilę chodził koło nich projektor i tak, a nie, to to zrób wyżej, a to zrób tak, a to zrób siak, no to po prostu by ich coś trafiło, tak? Ale w momencie, kiedy okej, przygasza nam się ogień, nie wiemy czemu, hej projektorze, czemu nam się przygasza? No i wtedy projektor może powiedzieć, no bo wziąłeś mokre drewno, nie? Czyli to wszystko jest na zasadzie współpracy i wymiany takiej energii. I jeżeli jesteś projektorem, to jeżeli czujesz, że odnosisz jakiś sukces, to znaczy, że jesteś na właściwej drodze, a jeśli czujesz zgorzknienie, gorycz, no to znaczy, że coś jest nie, nie tak. I teraz ostatni typ, czyli reflektor. Bardzo rzadki typ, mówi się, że jest tylko jeden procent reflektorów na świecie. To są osoby, które mają wszystkie centra otwarte, czyli biorą energię z zewnątrz i mogą być takim lustrem, są takim lustrem, mogą odbijać to, co się dzieje u innych, energię innych. Z tego dokładnie powodu dla nich czekanie będzie niezwykle istotne, żeby nie pędzić, nie biec i nie robić ciągle jakby na siłę, tylko właśnie odczekać, poczekać, niech to się ułoży, ży- życie cię poprowadzi, popłyniesz z tym życiem, tylko po prostu potrzebujesz czasu. I tutaj właśnie dla reflektora, jeśli pojawia się um, takie zaskoczenie pozytywne, to znaczy, że jesteś na właściwej drodze. Natomiast jeśli pojawia się rozczarowanie, to znaczy, że coś tam jest nie tak. E, więc to krótko były typy, ale Human Design, tak jak wspomniałam, to są nie tylko te typy energetyczne, ale mamy tam dużo, dużo więcej elementów, tak? Mamy na przykład profil, czyli e, o tym, jaka jest nasza rola w świecie, jaka jest nasza osobowość. Mamy te centra, o których wspominałam, czyli miejsca, gdzie albo mamy dostęp do stałej energii, albo bierzemy ją z zewnątrz, albo my kogoś może bardziej zasilamy. Mamy bramy i kanały, czyli nasze jakieś talenty, potencjały, tematy, które się pojawiają w naszym życiu. Mamy też zmienne, czyli na przykład to, jak trawimy świat, jak się uczymy, jak patrzymy na życie. Jest tam bardzo dużo elementów.
Teraz nie będę Wam o wszystkich opowiadać, ale zaznaczam, że jeżeli jesteście ciekawi, to obserwujcie mój profil, albo też zapraszam Was po analizę Human Design. W bio jest mój link, albo możecie do mnie napisać, bo jest tam co zgłębiać. Naprawdę jest tam co zgłębiać. I teraz kolejna część, czyli tak trochę o mnie, moja droga do Human Design. Tak naprawdę Human Design po raz pierwszy poznałam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na M B A u Katriny Zenkiny. Był tam moduł właśnie Human Design. Nie wiedziałam, o co chodzi, ludzie wklejali sobie jakieś te wykresy tych ludzi, pisali jakieś tam numery, różne nazwy. Mówię tak, kurczę, nie wiem, o co chodzi, ale zaczęłam o tym czytać i mówię, kurde, no to jest fajne, dokładnie to jest to, czego szukałam, tak? Coś, co bardzo holistycznie patrzy na człowieka i mówi, jakie mamy te ustawienia fabryczne, po prostu genialne. Ale potem sprawdziłam swój Human Design i już nie byłam taka szczęśliwa. Um, można <laughs> powiedzieć, że byłam nawet wkurzona. E, no bo tutaj mi mówi ten Human Design, że jestem projektorem. No a w sumie ja to się czuję jak manifestujący generator. Coś jest nie tak. Mówię, no chyba to nie jest prawda, albo to nie wiem, o co chodzi, ale tak zagłębiając to, patrząc na innych, no mówię, kurde, u każdego się zgadza, a u mnie się nie zgadza, o co chodzi? E, no i nie było mi to łatwo przyznać, ale faktycznie em, no zrozumiałam, że po prostu nie żyję w zgodzie z tym moim projektem i to bardzo, tak bardzo, e, że aż ciężko w to uwierzyć. E, I zaczęła się moja droga właśnie em, odkrywania, zmieniania, ściągania tych warstw, czyszczenia, żeby faktycznie zrozumieć lepiej siebie. I to od razu nie była droga pełna spokoju i luzu, tylko było tam dużo złości, dużo goryczy, duży opór, ale koniec końców była to droga do ulgi, do oddechu, do większej akceptacji, więc myślę, że warto, bo faktycznie po czasie widzę, jak bardzo zmienia się moje życie cały czas. To, że zmieniam sposób pracy, tak, już nie tylko od do i po prostu ciągnięcie jak ta mrówka, mimo że nie mam baterii. Um, przestałam gonić, zaczęłam pozwalać sobie odpoczywać, ładować się, robić to, co, co mnie cieszy. E, odpuściłam bycie wszystkim dla wszystkich. Um, bardziej zaczęłam się skupiać na sobie. E, poprawiły się też moje relacje z mężem, bo po prostu zaczęliśmy się lepiej rozumieć. Oczywiście zrobiłam mu jego <laughs> analizę Human Design, opowiedziałam mu o swojej, powiedziałam, czemu są niektóre zachowania, zaczęliśmy rozmawiać, lepiej się rozumieć i też to, to nam dużo dało. Um, można też zrozumieć, dlaczego na przykład z niektórymi mi się układają relacje, z innymi nie, bo Human Design też to tłumaczy, co na nas wpływa i jak.
No i najważniejsze, moja relacja z samą sobą też się zmieniła, tak? Mniej się zaczęłam krytykować, mam więcej spokoju, więcej akceptacji dla siebie, no bo w końcu rozumiem, tak? Dlaczego na przykład mam tak, a nie inaczej. Dlaczego zanim pójdę i powiem o Human Design tak jak teraz, to musi minąć cztery lata, gdzie ja ciągle się uczę, dokształcam, czytam. No bo tu mam na przykład jedynkę w profilu, tak? I tu będą elementy, które będą mnie stopować. Więc um, jest to droga, może nie zawsze łatwa, ale myślę, że warto nią iść, um, bo faktycznie um, życie to nie jest bajka, nie zawsze jest pięknie i kolorowo, ale czuję, że mam światło, mam mapę, za którą idę i po prostu wiem, co robić. I teraz chciałam właśnie takie dwa przykłady też innych osób Wam opowiedzieć, jak to wyglądało, co też może zrobić Human Design. Pierwszy przykład mojego męża, który był bardzo taki trochę anty, takie no, no ty mi z daty urodzenia coś tam o mnie powiesz, jasne, horoskopy i takie tam wymyślanie. Ale jak zaczęłam mu o nim opowiadać, to nagle się okazało, hmm, ty no wszystko się zgadza. Nawet takie rzeczy, których w sumie by nie do końca zauważył. No i ta rozmowa się przeciągała, przeciągała. No i w którymś momencie Human Design pozwolił mu zrozumieć różnice, zamiast się za nie karać. I to było na przykładzie jego komunikacji. W Human Designie trzecie takie centrum od góry, jak sobie to wygenerujecie, trzeci taki kwadrat, to jest centrum gardła. Jeżeli macie to zakolorowane, to znaczy, że macie swoją energię, łatwość komunikacji, możecie mówić to, co chcecie i po prostu jest ekspresja. Natomiast jeżeli to macie niezakolorowane, otwarte, no to znaczy, że potrzebujecie energii z zewnątrz, że to nie zawsze będzie tak, tak prosto, że to nie zawsze jest energia, na której możecie polegać. I um, mogą pojawić się problemy komunikacyjne tak po prostu. I takim przypadkiem jest właśnie mój mąż, który ma niezdefiniowane centrum gardła, ja mam zdefiniowane i ja wpływam na niego swoją energią, czyli on gdzieś tam zauważył, że to jest dziwne, że w niektórych sytuacjach normalnie potrafi się komunikować, a w innych ma problemy i mówi, o co chodzi. I jak ja mu powiedziałam o tej zależności w Human Design, mówię, no ja aktywuję Ciebie, powiedzmy, tak? Ja wpływam na Twoją energię gardła, możesz się łatwiej komunikować. To on miał takie, kurde, faktycznie, to są te sytuacje, kiedy Ty jesteś ze mną, tak? Albo kiedy są inne osoby, które widocznie mają zdefiniowane gardło. I w końcu poczuł takie, kurczę, no nie jestem popsuty, wszystko ze mną jest okej, tak? Ja mam tylko y, otwarte gardło, nie zawsze mogę na tym polegać i jakby wiem, jak mi na czymś zależy, zwrócić uwagę, z kim współpracuję, kto ma na przykład zdefiniowane to gardło, od kogo tą energię mogę w jakiś sposób pożyczyć, w cudzysłowie. E, więc to mu na przykład dało dużo ulgi i takiego zrozumienia. E, albo inny przykład e, właśnie Soni, o której często pewnie słyszycie, którą znacie, która też w sumie o tym mówi, że ona właśnie gdzieś tam miała problem z tym, że nie, nie wykańcza. O, w ogóle Sonia, pozdrawiam, jeśli oglądasz. Um, która, że nie, ma niewykańczanie, tak? Ona jest coś, że ona naobiecuje, a potem nie wykańcza, albo zacznie, nie dokończy i to do, dokańczanie po prostu było coś, co bardzo sobie wyrzucała. A jak spojrzyłyśmy na jej Human Design, no to okazało się, że ona nie ma bramy wykańczania, więc jakby nie ma się co zmuszać. To nie jest jej talent, ma inne talenty, na których powinna się skupić. Tak? Czyli właśnie ten Human Design uwalnia też z poczucia winy i daje zgodę na bycie sobą, tak? Bo dla niej to było takie odkrycie, okej, wow, czyli zaczynam i zaczynam i dobrze, bo od wykańczania są inni, tak? Są inni ludzie, którzy mają ten talent, tą bramę i współpracując razem dojdziemy do fajnych rzeczy. Więc e, naprawdę jest dużo różnych elementów, na które możemy spojrzeć, przeanalizować i zobaczyć, jak to wszystko działa, żeby po prostu było nam łatwiej, lżej, żebyśmy mogli coś zaakceptować, coś zrozumieć, może odkryć jakiś talent i zacząć go wykorzystywać. Więc um, Human Design jest tyle fajny, że właśnie nie naprawia cię, tylko bardziej przypomina ci to, kim jesteś, że już jesteś całością, że już jesteś doskonała i wspaniała, tylko po prostu zacznij um, korzystać z tych ustawień fabrycznych, których, które masz. Czyli um, po prostu poznajesz lepiej siebie bez żadnych uwarunkowań, przestajesz porównywać się do innych, no bo każdy jest inny, tak działa Human Design, tak? Każdy ma swój unikalny, niezwykły yy, graf, wykres i nie ma co się porównywać. Każdy jest tak samo ważny, każdy jest tak samo potrzebny. To nie jest tak, że coś jest lepiej mieć, lepiej mieć otwarte, zamknięte, być tym typem czy tamtym. Nie, każdy jest potrzebny, dokładnie tak jak jest, więc nie ma się co porównywać. Uczysz się też, jak podejmować decyzje w zgodzie z sobą, no i um, zaczynasz żyć tak, że nie czujesz wypalenia, tylko przepływ i to jest piękne. Także tyle słowem wstępu ode mnie. Jeśli coś dzisiaj poczułaś, jeśli coś Cię dotknęło, jeśli masz ochotę odkryć swoją mapę, no to zapraszam Cię po analizę Human Design. Możesz do mnie napisać albo zobaczyć link w bio. E, przygotowałam też takie fajne coś jak taki mini e-book słowa przewodniczki Human Design. Też możecie znaleźć link albo do mnie napisać. Em, no i dajcie znać w komentarzu, czy macie jakieś pytania, czy Wam się podobało. Em, I, i co? Dziękuję Wam bardzo. E, uważam, że świat potrzebuje więcej ludzi, którzy żyją w zgodzie z sobą, którzy są szczęśliwi, że możemy wszyscy żyć łatwo i pięknie. E, I też dlatego o tym Human Design opowiadam, żeby się tym dzielić, bo No jest to bardzo fajne narzędzie, które może nam bardzo dużo dać. Także dziękuję, że tutaj byliście ze mną. Gorąco Was pozdrawiam. Wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii i uśmiechu. Uśmiechnijcie się teraz do siebie. Powiedzcie sobie, jestem wystarczająca, jestem zajebista i idę do siebie. Cudowności, kochani. Dziękuję. Pa, pa. Teraz jeszcze jak to zakończyć? Może się uda.